Witam Was bardzo serdecznie, Dawid Michalski. No i na tym odcinku, na tym, w tym magazynie na mundialu poka-, pokażę Wam statystyki, opowiem wam statystyki Mistrzostw Świata dwa tysiące czternaście, co się działo na Mistrzostwach Świata w Brazylii. Może rozpoczniemy od grupy A. Tam w meczu otwarcia Brazylia-Chorwacja. Brazylijczycy już ten mecz otwarcia u siebie wygrali trzy do jednego, pokonując Chorwację. Brazylia, Brazylia przegrywała z Chorwacją jeden do zera po samobójczej bramce Marcelo, ale już w dwudziestej dziewiątej minucie spotkania na jeden do jednego odpowiedział Neymar. W drugiej połowie spotkania w siedemdziesiątej pierwszej minucie gry bramkę również strzelił Neymar oraz w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie na trzy do jednego Oscar. Czyli reprezentacja Brazylii wygrała pierwszy mecz na stadionie São Paulo z Chorwacją trzy jeden. W meczu Meksyk-Kamerun Meksykanie pokonali Kameruńczyków jeden do zera po bramce Peralety. Bramka padła w sześćdziesiątej pierwszej minucie spotkania. W meczu drugiej kolejce grupy A już w meczu Brazylia-Meksyk tam niestety żadnej bramki nie widzieliśmy. No i w, w meczu Kamerun-Chorwacja padły aż cztery bramki, cztery zero reprezentacja Chorwacji pokonała Kameruńczyków po bramce Olicia, Perisicia oraz Mario Mandzukicia. W trzeciej kolejce, czyli ostatniej kolejce tych Mistrzostw Świata w grupie A, w poniedziałkowym, w poniedziałkowym meczu dwudziestego trzeciego czerwca Kamerun, Kamerun przegrał z Brazylią cztery do jednego po, bramce, po bramkach Neymara, po dwóch bramkach Neymara, jednej bramce Freda oraz Fernandinho oraz jedną bramkę w Kamerunie strzelił Matip. W meczu Chorwacja-Meksyk jednak tutaj była walka, kto awansuje do, do fazy pucharowej, jednak do fazy pucharowej awansowała reprezentacja Meksyku po pokonaniu e, e, Chorwacji trzy do jednego. E, na zakończenie tych meczy e, na pierwszym miejscu była reprezentacja Brazylii, miała siedem punktów oraz Meksyk również siedem, siedmioma punktami. Na trzecim miejscu Chorwacja trzy punkty oraz na miejscu czwartym Kamerun bez punktów. W grupie B Pierwszy mecz, tej, pierwszy mecz w grupie B był Hiszpania kontra Holandia. To była wielka sensacja, ponieważ mistrzowie świata z R P A z dwa tysiące dziesiątego roku Hiszpanie przegrali z Holandią aż pięć do jednego po dwóch bramkach Van Persie'ego, po dwóch bramkach Robbena oraz po jednej bramce De Vrij oraz jedną bramkę dla reprezentacji Hiszpanii strzelił Alonso. Jednak Hiszpanie prowadzili jeden do zera z, z Holandią, ale jeszcze pod koniec pierwszej połowy bramkę strzelił Robin van Persie, a w drugiej połowie była już po prostu masakra. Cztery bramki dla Holandii, czyli wynik końcowy pięć jeden dla reprezentacji Holandii. W meczu drugim pierwszej kolejki grupy B Chile-Australia. Chile pokonała reprezentację Australii trzy jeden po bramkach Sancheza, Valdivii oraz, e, oraz Bea Osejor. W drugiej kolejce grupy B Australia przegrała z Holandią trzy do dwóch. Tam naprawdę były wielkie emocje. Już w dwudziestej minucie spotkania bramkę strzelił Arjen Robben na jeden do zera. Minutę później odpowiedział Cahill oraz w pięćdziesiątej czwartej minucie spotkania na dwa jeden Australia prowadziła po bramce Jedinaka oraz cztery minuty później na dwa do dwóch odrobił Robin van Persie oraz w sześćdziesiątej ósmej minucie na trzy dwa, czyli na wynik końcowy strzelił Depay. Czy Hiszpania, Chile, jednak Hiszpania przegrywa po raz drugi z rzędu, no i już pożegnała się z Mistrzostw Świata dwa tysiące czternastego, czyli już bez szans na awans do fazy pucharowej. Przegrany z Chile dwa do zera po bramkach Vargasa Rojasa oraz Sandovala. W meczu ostatniej kolejki grupy B Australia jednak przegrała z Hiszpanią trzy do zera w bramce Davida Villi, Fernando Torresa oraz Juana Maty. W meczu Holandia-Chile Holandia jednak była lepsza, wygrała z Chile dwa do zera, to oznacza, że mają pierwsze miejsce w grupie B, dziewięć punktów zdobyli. Miejsce drugie Chile z sześcioma punktami, trzecie miejsce Hiszpania z trzema punktami oraz czwarte miejsce Australia zero punktów. W grupie C gra, grali reprezentacja Kolumbii, Grecji, Wybrzeże Kości Słoniowej oraz Japonii. W pierwszym meczu w grupie C reprezentacja Kolumbii pokonała Greków aż trzy do zera w bramce Armero, Gutierreza oraz Rodrigueza. W meczu Wybrzeża Kości Słoniowej kontra Japonia mecz odbył się o trzeciej w nocy polskiego czasu. Wybrzeże Kości Słoniowej wygrało z Japończykami dwa jeden. W drugiej kolejce grupy C Kolumbia była lepsza i pokonała piłkarzy z Wybrzeża Kości Słoniowej dwa jeden po bramce Rodrigueza oraz Quintero.
W następnym meczu Japonia-Grecja padł remis bezbramkowy zero zero. W trzeciej kolejce grupy C Japonia przegrała z Kolumbią cztery jeden. Pierwsza bramka padła w siedemnastej minucie spotkania oraz dwie bramki w tym spotkaniu strzelił Martinez i pod koniec gry jeszcze Rodriguez w osiemdziesiątej dziewiątej minucie spotkania. W meczu Grecja Wybrzeże Kości Słoniowej Grecja jednak byli lepsi, pokonali piłkarzy z Wybrzeża Kości Słoniowej i oni jednak awansowali do fazy pucharowej po pokonaniu piłkarzy z Kości Słoniowej dwa do jednego. W, pierwszy, w grupie C na prowadzeniu byli Kolumbijczycy dziewięć punktów, drugie miejsce Grecja cztery punkty oraz nie wyszli z fazy grupowej Wybrzeże Kości Słoniowej z trzema punktami oraz Japonia z jednym punktem. W grupie D y, grali piłkarze Urugwaju, Kostaryki, Anglii oraz, Wło-, y, oraz reprezentacji Włoch. Y, w meczu Urugwaj-Kostaryka była pierwsza sensacja już w grupie D. Y, piłkarze z Kostaryki pokonali Urugwajczyków, piłkarze z Urugwaju aż trzy do jednego. Jednak się nikt nie spodziewał, że tu jednak Kostaryka pokona um, Urugwaj. W drugim meczu pierwszej kolejki grupy D Anglia pokonała, y, przegrała z Włochami jeden do dwóch po bramce Mar-, Marchisio oraz Mario Balotelli. W drugiej kolejce grupy D Urugwaj dwa jeden pokonało Anglię, no i po dwóch bramkach Luisa Suareza w trzydziestej dziewiątej minucie spotkania oraz osiemdziesiątej piątej minucie. Oraz jedną bramkę dla reprezentacji Anglii strzelił Wayne Rooney w siedemdziesiątej piątej minucie gry. No i następna sensacja, Kostaryka znowu pokonuje e, dobrych piłkarzy, tym razem piłkarzy z Włoch jeden do zera po bramce Ruiza w czterdziestej czwartej minucie spotkania. W meczu Włochy-Urugwaj jednak to Urugwaj e, mieli już, mają awans do fazy pucharowej, pokonując e, reprezentację Włoch po bramce Godina jeden do zera. W meczu Kostaryka-Anglia nic się nie działo, ponieważ mecz był, yy, tutaj padł żadna, padła żadna bramka, mecz był bezbramkowy zero zero. Pierwszym, na pierwszym miejscu jest reprezentacja Kostaryki ze siedmioma punktami, na miejscu drugim reprezentacja Anglii z sześcioma punktami oraz na trzecim Włochy z sześcioma punktami, jest, przepraszam, z trzema punktami oraz Anglia tylko z jednym punktem na Mistrzostwach Świata w Brazylii w grupie D.
W następnej grupie, w grupie F, w grupie E grali Szwajcaria, Ekwador, Francja oraz Honduras. Pierwsze miejsce w tej grupie zajęli Francja. Już w pierwszym meczu pokonali piłkarzy z Honduras trzy do zera po bramce Valderaza, Benzemy oraz jeszcze raz Benzemy. W meczu Szwajcaria, Ekwador, Szwajcarzy jednak byli lepsi, pokonując piłkarzy z Ekwadoru dwa jeden. W drugiej kolejce grupy E Szwajcaria przegrała z Francją aż pięć do dwóch, siedem bramek padło w tym jednym spotkaniu. Na początek e, prowadzili już Francuzi jeden do zera po bramce Girouda w siedemnastej minucie spotkania, później e, Matuidi w osiemnastej minucie spotkania strzelił na dwa do zera. E, w siedemdziesiątej trzeciej minucie spotkania na pięć zero strzelił Sissoko, ale pod koniec już gry e, w osiemdziesiątej pierwszej minucie spotkania z Szwajcarii strzelił Dzemaili oraz Xhaka w osiemdziesiątej siódmej minucie, czyli wynik zakończył się pięć do dwóch w reprezentacji Francji. Meczu Honduras-Ekwador, piłkarze z Hondurasu prowadzili jeden do zera, ale po dwóch bramkach Walencji to jednak Ekwador wygrał ten mecz dwa do jednego. W meczu Honduras-Szwajcaria Szwajcarzy pokonali trzy zero po hat-tricku Shaqiriego, piłkarza z Bayernu Monachium. W meczu Ekwador-Francja padł remis bezbramkowy zero zero. Po trzech meczach grupy E na pierwszym miejscu była reprezentacja Francji z siedmioma punktami, cztery, sześć punktów miała reprezentacja, reprezentacja Szwajcarii, na miejscu drugim była oraz na miejscu trzecim Ekwador, cztery punkty i oczywiście, oczywiście Honduras na miejscu czwartym bez punktów. W grupie F grali reprezentacja Argentyny, Bośni i Hercegowiny, Iranu oraz Nigerii. W pierwszym meczu Argentyna, Bośnia i Hercegowina już pierwsze problemy miała mieli piłkarze Argentyny. E, już pierwsza bramka jednak padła samobójcza. E, Kolasinac z Bośni i Hercegowiny strzelił samobójczą bramkę i Argentyńczycy już prowadzili jeden do zera oraz w sześćdziesiątej piątej minucie spotkania dwa zero bramkę strzelił Leon Messi i w osiemdziesiątej piątej jeszcze Ibisevic, ale jednak Bośnia i Hercegowina nie dała rady już zremisować w tym spotkaniu. W meczu Iran-Nigeria padł remis bezbramkowy zero zero. Argentyna-Iran po bramce Leona Messiego w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie spotkania to jednak reprezentacja Argentyny pokonała Iran jeden do zera. Nigeria, Bośnia i Hercegowina. Nigeria była lepsza od Bośni, pokonując yy, w Cuiabá jeden do zera Bośni i Hercegowiny. W trzeciej, ostatniej kolejce grupy F reprezentacja Nigerii pokon-, przegrała z Argentyną trzy do dwóch po dwóch bramkach Messiego oraz po jednej bramce Rojo, ale dwie bramki w Argentynie również strzelił Musa. W ostatnim meczu w grupie F Bośnia i Hercegowina pokonała trzy jeden Iran po bramce Dzeko, Pjanica oraz e, Srajewica. Na pierwszym miejscu stanęła reprezentacja Argentyny z dziewięcioma punktami, na miejscu drugim Nigeria cztery punkty, trzy punkty na miejscu trzecim Bośnia i Hercegowina oraz jeden punkt na miejscu czwartym reprezentacja Iran. W grupie G ciekawe się działo w pierwszym meczu Niemcy-Portugalia. Piłkarze z Niemiec w bramce Thomasa Müllera, Matsa Hummelsa oraz znowu dwa razy Thomasa Müllera, to oznacza, że Thomas Müller w pierwszym meczu już strzelił hat-tricka w meczu z Portugalią. No i to oznacza, że Niemcy pokonali Portugalczyków cztery do zera. W meczu Ghana-U S A U S A jednak pokonała Ghanę dwa do jednego po bramce Dempseya oraz Brooksa. W tym spotkaniu bramka padła już nawet w pierwszej minucie spotkania. W meczu Niemcy-Ghana yy, padł remis dwa do dwóch, jednak yy, tutaj padł remis dwa dwa. Yy, pierwsza bramka padła w pięćdziesiątej pierwszej minucie spotkania, tą bramkę strzelił Mario Götze oraz trzy minuty później odpowiedział Ayew na jeden do jednego, ale po bramce Gyan, no to reprezentacja Ghany, Ghany prowadziła dwa jeden, ale tuż pod koniec w siedemdziesiątej pierwszej minucie spotkania z ławki rezerwowej wszedł Mirosław Klose i strzelił bramkę na dwa do dwóch. W meczu U S A-Portugalia y, też padł remis jak w meczu Niemcy-Ghana, czyli dwa do dwóch po bramce y, już w piątej minucie spotkania w spotkaniu y, bramkę strzelił Luis Nani, w sześćdziesiątej czwartej Jones oraz Dempsey w osiemdziesiątej pierwszej oraz pod koniec tego spotkania na dwa do dwóch wyrównał Varela. W ostatniej kolejce grupy G U S A przegrała z Niemcami po bramce Thomasa Müllera jeden do zera. A w meczu Portugalia-Ghana to jednak Portugalia pokonała, pokonała Ghanę dwa jeden po bramce samobójczej Boye oraz w osiemdziesiątej minucie spotkania bramkę strzelił Cristiano Ronaldo. Jednak reprezentacja Portugalii szybko się pożegnała z Mistrzostwem Świata, zajmując trzecie miejsce w grupie G. Miała cztery punkty, jednak przed nimi była U S A, która miała też cztery punkty, zajęła miejsce drugie. Jednak bilans bramek miała lepiej, lepsza, lepiej, lepszy bilans bramek miała reprezentacja U S A. Na miejscu pierwszym Niemcy z siedmioma punktami oraz Ghana z jednym punktem na miejscu czwartym. W ostatniej grupie tych mistrzostw świata, czyli w grupie H, Belgia już w pierwszym spotkaniu z Algierią wygrała dwa do jednego po, po bramce Fellaini oraz Mertensa.
Oraz w meczu Rosja-Korea Południowa padł remis jeden do jednego. W drugiej kolejce w grupie H Belgia pokonała Rosję jeden do zera po bramce Origi w osiemdziesiątej ósmej minucie spotkania, czyli tuż pod koniec gry, oraz w meczu Korea-Algieria padło aż sześć bramek, jednak Algieria pokonała Koreańczyków aż cztery do dwóch. W meczu Korea Południowa i Belgia, Belgia tam była lepsza, pokonując Koreańczyków jeden do zera. W meczu Algieria-Rosja padł remis jeden do jednego. Jednak z grupy wyszli piłkarze z Belgii, zdobywając dziewięć punktów oraz, oraz piłkarze z Algierii również zdobywając cztery punkty. Niestety w fazie grupowej zostali Rosja dwa punkty oraz Korea na miejscu ostatnim z jednym punktem. Na Mistrzostwach Świata w fazie, w fazie grupowej już ym, na jedna, jedna ósma finału y, Brazylia pokonała piłkarzy z Chile, wygrywając w rzutach karnych trzy do dwóch, jednak, jednak yy, przed dogrywką jeszcze był remis jeden jeden przed rzutami karnymi. W meczu drugim jedna ósma finałów Kolumbia pokonała piłkarzy z Urugwaju dwa zero oraz Francuzi pokonali Nigerię dwa zero, a Niemcy zremisowali z Algierią zero, zero do zera. Dopiero po dogrywce było dwa jeden do reprezentacji Niemiec. Czyli już w półfinale wiedzieliśmy, że wystąpi Brazylia z Kolumbią, a Francja z Niemcami. W następnym meczach jedna ósma finału Holandia pokonała Meksyk dwa do jednego oraz w meczu Kostaryka-Grecja to jednak Kostaryka pokonała piłkarzy z Grecji pięć trzy w rzutach karnych. Argentyna-Szwajcaria padł remis zero do zera, jednak po dogrywce to Argentyna awansowała do ćwierćfinału Mistrzostw Świata po bramce Angela Di Marii. W meczu Belgia-U S A Belgia yy, awansowała do ćwierćfinału, pokonując dwa jeden U S A w dogrywce. W pierwszym meczu ćwierćfinałowym Brazylia pokonała Kolumbi-, Kolumbijczyków dwa jeden oraz w drugim meczu Niemcy pokonali reprezentację Francji yy, no, trudnym, trudnym sposobem jeden do zera. W następnych dwóch półfinałach, w następnych dwóch ćwierćfinałach Mistrzostw Świata to Holandia pokonała Kostarykę po rzutach karnych cztery do trzech. Jeszcze przed rzutami karnymi był remis bezbramkowy zero do zera oraz w meczu Argentyna-Belgia Argentyńczycy pokonali piłkarzy z Belgii jeden zero. W pierwszym półfi-, półfinale, yy, jednak sensacja to może nie było, że Niemcy awansowali do finału, tylko sensacją był bardziej ten wynik. Niemcy pokonali Brazylijczyków aż siedem do jednego po dwóch bramkach Toniego Kroosa Toniego Kroosa oraz André Schürrle oraz po jednej bramce Thomasa Müllera, Mirosława Klose oraz Sami Khediry. Oraz jedną bramkę dla Brazylii strzelił Oscar. W drugim meczu półfinałowym Holandia zremisowała z Argentyną zero do zera, jednak po rzutach karnych to Argentyna pokonała Holendrów cztery do dwóch. W meczu o trzecie miejsce Holandia jednak zajęła trzecie miejsce na, na Mistrzostwach Świata w tych, na Mistrzostwach Świata w Brazylii zajęła trzecie miejsce, pokonując gospodarzy tej imprezy trzy zero oraz w finale po dogrywce Niemcy pokonali Argentyńczyków jeden do zera po bramce Mario Götze, który strzelił tę bramkę w sto trzynastej minucie spotkania. To było czwarte mistrzostwo Niemiec w historii tego kraju. Najlepszym strzelcem, najlepszym strzelcem Mistrzostw Świata jest James Rodriguez, który ma na koncie sześć bramek. Jedną bramkę strzelił z rzutu karnego oraz drugi jest Thomas Müller z pięcioma bramkami. Tuż za nim jest na miejscu trzecim Neymar, Robin van Persie oraz Leo Messi mają po cztery bramki. Po trzy bramki mają Karim Benzema, Valencia, Xherdan Shaqiri, Arjen Robben oraz André Schürrle. Mirosław Klose, który aktualnie na mistrzostwach, na Mistrzostwach Świata ma ogólnie na mistrzostwach, na Mistrzostwach Świata ma szesnaście bramek, jest rekordzistą, ale na Mistrzostwach Świata w Brazylii strzelił tylko dwie bramki. To było w meczu z Ghaną oraz w meczu z Brazylią. Najlepszy asystujący jest następny z Kolumbijczyków, tym razem um, Cuadrado. Zaliczył cztery asysty na, tym na tych Mistrzostwach Świata w Brazylii. Za nim są dwóch Niemców, Thomas Müller oraz Toni Kroos plus Holender Blind mają po trzy asysty. W klasyfikacji kanadyjskiej, czyli licząc bramki oraz asysty, prowadzi wygrał James, James Rodriguez sześć bramek oraz dwie asysty, to oznacza łącznie osiem, oraz Thomas Müller tak samo, łącznie osiem, on ma pięć bramek oraz trzy asysty. Trzeci, trzeci Leon Messi, cztery bramki, jedna asysta, łącznie pięć. pięć jeszcze mają Cuadrado oraz Benzema. Cuadrado jednak ma jedną bramkę, cztery asysty oraz Karim Benzema trzy bramki i dwie asysty. Najwięcej kartek na tych Mistrzostwach Świata miał Thiago Silva, trzy razy zdobył żółte kartki. Po, po, dwu, po dwie żółte kartki mieli Jedinak, Balotelli, Cahill, Van Persie, Valencia, Muntari, Zokora, Rojo, Huntelaar, Palacios, So, Katsouranis, Höwedes, Duarte, Mena, Luis Gustavo, Martins Indi, Alde, Alderweireld, Silva oraz Magues. Po czerwonej kartce mają Duarte, Katsouranis, Pal-, Palacios oraz piłkarz z Ekwadoru Valencia. Na dzisiaj w tym programie to wszystko. Mistrzostwa Świata zakończyły się w wczorajszym meczu finałowym Niemcy-Brazylia. Niemcy pokonali Argentynę jeden do zera i to Niemcy są mistrzami świata dwa tysiące czternaście. Na miejscu drugim są Argentyńczycy oraz na miejscu trzecim Holendrzy. Poza podium niestety są gospodarze tej imprezy, reprezentacja Brazylii. Ja się w tej chwili z Państwem żegnam. Dziękuję, że mogliście zobaczyć ten program na mundialu. Do zobac-, do zo-, do usłyszenia.